real polish dot p l. Your Polish language online resource.
Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Zapraszam na nowy odcinek podcastu po polsku oczywiście. Mam nadzieję, że to będzie ciekawy dla was odcinek. Ja robiłem go z wielką przyjemnością. Tym razem opowiem wam o Pawle Edmundzie Strzeleckim, polskim podróżniku, odkrywcy, który jest niezwykle znany w Australii. I ja niedawno wróciłem z Australii, dlatego postanowiłem wam opowiedzieć o tym wspaniałym podróżniku. Australijczycy mają trochę problem z tym prostym nazwiskiem Strzelecki. Wymawiają Strzeleki, coś w tym rodzaju. Zachęcam, zachęcam do słuchania podcastu po polsku. Nauczycie się wymawiać doskonale to nazwisko Strzelecki. Żartuję, żartuję, ale zachęcam was, zachęcam was do posłuchania tej historii bardzo ciekawej. Paweł Strzelecki przez dziewięć lat pływał dookoła świata, opłynął cały świat. Wiele odkryć zrobił w Australii i tam jest najbardziej znany. Pierwszy wszedł na górę, najwyższą górę Australii, którą nazwał Górą Kościuszki. Zatem bardzo ciekawa historia. Będziemy również słuchali dwóch nagrań. Nagrania od Manu za, ze Szwajcarii i od Kirka ze Stanów Zjednoczonych. Świetne, świetne nagrania, w których opowiadają, jak uczą się języka polskiego. I posłuchajcie, mówią świetnie po polsku. Naprawdę zrobili doskonałe postępy. Zatem myślę, że jesteście już wystarczająco zachęceni. To będzie pierwszy odcinek z serii kolejnych pięciuset odcinków. Niedawno świętowaliśmy jubileusz, pięćsetny odcinek. Dostałem od was mnóstwo gratulacji. Usłyszałem mnóstwo wspaniałych, miłych słów na temat podcastu, na temat moich kursów. Jest mi niezwykle miło. Lejecie miód na moje serce. Jest mi bardzo przyjemnie pomagać wam w nauce języka polskiego. To dla mnie wielka radość, wielka przyjemność. Zachęcam was do posłuchania nowego odcinka podcastu i bardzo wam dziękuję za wszystkie miłe słowa które kierujecie w moim kierunku. Jest mi niezwykle miło, jest mi niezwykle przyjemnie. Dajecie mi ogromną energię, ogromne wsparcie. To jest mi bardzo potrzebne i bardzo wam za to dziękuję. Czekam na kolejne nagrania od was. Przysyłajcie swoje nagrania, uwielbiam ich słuchać. To jest e, najważniejsza rzecz w tym podcaście. Wy jesteście duszą tego podcastu, wy, moi przyjaciele, którzy uczycie się ze mną języka polskiego. Zachęcam do posłuchania nowego odcinka. Trzymajcie się, to tyle na teraz. Słyszymy się w podcaście. Cześć, pa pa.
Real Polish podcast is the best for learning Polish.